Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym dniu zrobimy sobie taki krótki test pinpointerów, tak więc ręcznych wykrywaczy, które służą do bezpośredniego namierzenia przedmiotu. Jeżeli już wykopaliśmy coś standardowym detektorem, mamy coś w darni, to wtedy pinpointer jest naprawdę nieoceniony. I cóż, dzisiaj sobie zrobimy taki test między trzema różnymi. Weźmiemy sobie najtańszy. Wiele ludzi pyta, GP Pointer, który kosztuje mniej więcej 50-70 zł. Na Allegro, na wielu takich portalach można już znaleźć właśnie w takich cenach. Za chwileczkę do niego wrócimy. Następnie pinpointer z Questa, tak więc Xpointer Land. Dokładnie. Te wszystkie wykrywacze są nowe, a mój kolejny, o którym za chwileczkę powiem, jest używanym sprzętem, ale nie będzie miało to żadnego znaczenia w tym teście. No i ostatni, czyli najbardziej rozchwytywany wśród detektorystów XP mi4. Tak więc zrobimy sobie za chwileczkę test, pokażę Wam, w jakiej formie to zrobimy, a ja jeszcze chwileczkę opowiem tutaj, jeżeli chodzi o te detektory. No więc tak, zaczynając od GP Pointera, jest on nieładowany, co ważne, na baterię taką standardową V9. Ja w tym przypadku używam tutaj Duracella ze względu, że jest to bardzo wydajne. A jeżeli kupimy taką zwykłą baterię z takiego popularnego marketu, to wiedzcie o tym, że ten detektor bardzo szybko może się rozładować i może robić nam różne psikusy, na przykład nie wyłączać się. Dokładnie taka sama sytuacja jest z X-Pointerem od Questa. On również jest tutaj nieładowany i również bateria V9, o której tutaj wspominałem, co bardzo ważne. Jeżeli chodzi o Mi 4, to już tutaj sytuacja wygląda inaczej. Możemy ściągnąć i tutaj mamy specjalne miejsce do ładowania. Co ważne, naprawdę wytrzymuje to bardzo, bardzo długo. Wróćmy jeszcze szybciutko do GP Pointera. Ten pinpointer jest niewodoszczelny, tak więc tutaj nie możemy go zanurzyć. Można do niego dokupić takie specjalne etui, gdzie jeżeli założymy, to producent twierdzi, że będzie to wodoszczelne. Ja kiedyś, jak startowałem tak jakby właśnie z tym pinpointerem, próbowałem i faktycznie to działało. Jeżeli chodzi o X-Pointera, to ten pinpointer jest wodoszczelny do 3 metrów, tak więc możemy go zanurzyć. Jak otworzymy sobie tą kopułę, to będzie tutaj widać, że jest taka specjalna uszczelka, która właśnie zabezpiecza to.
I jeżeli chodzi o ostatni, czyli XP mi4, to ten pinpointer jest już wodoszczelny do 6 metrów, tak więc możemy zanurzyć, możemy nurkować i bawić się troszeczkę pod wodą. Jeżeli chodzi o ceny tych pinpointerów, to XP mi4 to koszt około 600 zł, Xpointer Landa od Questa to około 450 zł, a jeżeli chodzi o GP Pointer, to tak jak już powiedziałem na samym początku, koszt od 40-50 zł na takich standardowych portalach aukcyjnych. No i zacznijmy sobie od pierwszego celu, czyli Marceli Nowotko GP Pointer. To jest około 2 cm. Xpointer z Questa to jest dobre 10 cm, zobaczcie. Nawet bym powiedział 10,5 cm. Bardzo dobry wynik. XP mi4 dodam, że jest na największej czułości, tak więc tutaj nie obawiajcie się. Mamy 9,7, 9,8. Dokładnie tak bym tutaj uznał wynik XP mi4. Kolejny nasz cel, czyli August III SAS. Lecimy GP Pointer, moneta troszkę mniejsza. No tutaj mamy mniej więcej 1,3 cm, tak więc naprawdę kolosalna różnica. Xpointer z Questa 8,7 i już zaczyna widzieć tą monetę. XP mi4 mamy ponad 10 cm. 10,5 cm. Nawet 10,6 bym powiedział. Bardzo fajnie, bardzo fajny wynik. Moneta teraz troszkę mniejsza, tak więc jeden Feniks 1860 tam któregoś roku. Standardowo zaczynamy GP Pointer.
1,7 około. Wy tego tutaj tak nie widzicie. Powiedziałbym 1,5 cm. Nie będziemy tutaj się skupiać co do milimetra przy tym modelu. Xpointer 8,7 i już dosyć ładnie widzi. No to zobaczmy, co tutaj XP mi4 potrafi. Jesteśmy na równych 9 cm i już ta maszyna go zauważyła. Międzywojnie jeden grosik. GP pointer. Bardzo podobnie, słuchajcie, wszystko. Między 1 a 1,5 cm. Tak więc jest to wskazanie, ale no sami widzicie. Xpointer. Mamy znowu w granicach 8,5 cm. 8,5 cm i to wskazanie zaczyna być już widoczne. XP. Jesteśmy na poziomie tutaj dokładnie 8 cm. Dokładnie tak. 8 cm. I ostatni cel to aluminiowy, dość spory medalik. GP pointer jak sobie poradzi. Znowu w granicach 1,5 cm. Xpointer 9 cm i widzi go już całkiem dobrze. Określiłbym to jako te 9 cm. I ostatni XP mi4. 7,7, 7,8 cm to jest takie realne wskazanie. No i mam dla Was jeszcze bonus. Sprawdzimy sobie złotko, bardzo cienką, tak jak widzicie, złotą zawieszkę w kształcie wagi znalezioną przeze mnie na jednym z placy zabaw. I sprawdzimy, jak sobie poradzi ze złotem ta święta trójca. Cel bardzo trudny, ponieważ, tak jak mówię, bardzo cienka blaszka. Nie przedłużam, lecimy.
Tak jak widzicie, GP Pointer jest to poniżej 1 cm. Tak więc no praktycznie trzeba dotknąć i znaleźć w ziemi bądź w piasku właśnie ten przedmiot. Xpointer. No tu uważam świetny wynik, bo naprawdę 6,5 cm, tak z czystym sumieniem. Nawet 6,7 można dać, że już zaczyna go widzieć. XP mi4. Tu mamy 8,5 cm. Tak jak widzicie, 8,5 cm, 8,3, mniej więcej coś takiego. I już ten pinpointer zaczyna widzieć to malutkie i cieniutkie złotko. No i tak to wygląda na sam koniec. Pokazałem Wam różnicę między trzema różnymi pinpointerami z różnych firm, no i też przede wszystkim różnych cenowo. Wiele pytań pojawia się, jaki wybrać pinpointer na początek i czy właśnie ten owy GP Pointer na sam początek wystarczy. Tak więc widzieliście różnicę między nim, między ceną pośrednią, tak więc X-Pointerem Landem i XP mi4, czyli tak naprawdę najchętniej wybieranym pinpointerem wśród detektorystów. Jeżeli chcecie więcej tego typu testów, dajcie znać, spróbujemy coś wykombinować, a teraz zostawiam Was z tymi przemyśleniami. Trzymajcie się, spokojnego wieczoru. Cześć!